Cześć, dzisiaj moim gościem Joanna Bojarojć z Appchance. Cześć Joanna.
Cześć Renata, dziękuję bardzo za zaproszenie.
A jakie działania marketingowe prowadzić przed publikacją aplikacji mobilnej, żeby po prostu od początku cieszyła się sporą popularnością?
Wiesz co, ja bym tutaj w ogóle wyszła znacznie też wcześniej, bo wiadomo, ten moment tuż przed publikacją jest bardzo istotny, natomiast ja bym jeszcze poszła o krok do tyłu i zaczęła od takich działań, które są bardzo ważne jeszcze na etapie wdrażania aplikacji. No i też jeszcze bym tutaj zaznaczyła, że istotne jest też zaplanowanie takich działań, które będą nagradzały użytkowników za pobranie aplikacji. Oczywiście to są już działania, z których użytkownicy będą czerpali realne korzyści po ściągnięciu aplikacji, natomiast promocję tych działań powinniśmy też prowadzić znacznie wcześniej. Mam tutaj na myśli na przykład chociażby takie działania, że ok, użytkowniku, jeżeli ściągniesz naszą aplikację, będziesz miał na przykład darmowe dostawy.
A jak według Ciebie kształtować się będzie rynek aplikacji mobilnych w najbliższych latach? Jakie trendy warto śledzić?